Naszą kolejną wycieczkę w okolicach Warszawy zaczynamy w Sobocie, w miejscu, które istnieje od tysiąc dwieście dziewiątego roku, natomiast obecnie już nieco straciło ze swojej atrakcyjności, którą zapewne wtedy miało. Największą atrakcją Soboty jest ten oto gotycko-renesansowy kościół, który widzimy za moimi plecami. Kościół, który został wybudowany w tysiąc pięćset trzynastym roku. W tysiąc pięćset czterdziestym roku właściciele Soboty, Soboccy, umarli i są w nim piękne renesansowe nagrobki. Zwróćcie uwagę na szczyt kościoła i na tę okrągłą wieżyczkę po lewej stronie. Są to takie dość e, e, oczywiste cechy, że ten gotyk już tutaj przechodził w renesans. No i jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć o Sobocie, która jak widzicie teraz ma rynek, e, który co prawda jest teraz już parkiem i niewiele e, z tej jego wielkomiejskości zostało. E, Sobota miała jednego ważnego mieszkańca, e, a mianowicie Artura Zawiszę. Ktokolwiek stał w korku na rondzie w, na Ochocie, e, to prawdopodobnie stał w korku, na, nie zastanawiając się albo myśląc, zresztą podobnie jak e, ludzie, którzy tutaj postawili tę tabliczkę, że chodziło o Zawiszę Czarnego. Otóż nie, chodziło o Artura Zawiszę, powstańca listopadowego, który właśnie z Soboty pochodził i który e, po wypuszczeniu go po wojnie tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku z więzienia w Cytadeli zrobił oddział partyzancki, który tutaj w lasach pod Łowiczem e, operował, aż go złapali i skazali na śmierć w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku. Także Zawiszowie byli rodziną dokładnie stąd, a z pseudonim Artura Zawiszy w czasie działań powstańczych no nie był zbyt oryginalny, gdyż był to pseudonim Czarny. E, także taki qui pro quo. E, następnie pojedziemy dalej, pojedziemy zobaczyć, jak wielką rolę w historii dziewiętnastowiecznej Europy miały kobiety z tych okolic. Do Zawiszów należał również ten oto położony no, w niedawno odrestaurowanym troszeczkę parku pałacyk neogotycki, który mieści się na drugim końcu, no nie mogę powiedzieć miasta, bo niestety już od tysiąc osiemset siedemdziesiątego Sobota miastem nie jest. Dość urokliwe miejsce, aczkolwiek wciąż. Niedaleko Soboty, a dokładnie między Piątkiem a Sobotą, znajdują się Walewice. W Walewicach stoi pałac, który należał do hrabiego Anastazego Walewskiego, szambelana króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Jeżeli kojarzycie jego nazwisko z Marią Walewską, kochanką Napoleona, to macie rację. Otóż e, hrabia Walewski wziął sobie e, Marię Przyszłą Marię Walewską za żonę, najprawdopodobniej po to, żeby uratować jej honor jako ciężarnej panny. Ona zaszła w ciążę w tysiąc osiemset czwartym roku na jesieni, w czerwcu tysiąc osiemset piątego roku urodził się jej syn, natomiast hrabia Walewski, mając siedemdziesiąt lat, najprawdopodobniej w opinii współczesnej był już niezdolny do spłodzenia e, jakiegokolwiek dziecka. Następnie hrabia Walewski pozwolił, pewnie nie miał wyboru, e, Marii Walewskiej spotykać się z Napoleonem i to właśnie tu, w tym pałacu, gdzie jesteśmy, e, miało miejsce bardzo e, interesujące wydarzenie, mianowicie w tysiąc osiemset dziesiątym roku przyszedł tutaj na świat Aleksander, syn Marii Walewskiej i Napoleona. Syn, który był oczywiście synem nieoficjalnym, synem nieślubnym, ale dzięki temu, że się urodził, Napoleon przekonał się, że to nie on jest bezpłodny, a jego pierwsza żona. Rozwiódł się z tą pierwszą żoną i wziął sobie drugą żonę, która mu już dała syna e, zupełnie legalnego. Sam hrabia Colonna Walewski, ponieważ e, sam Aleksander Colonna Walewski, syn Napoleona, został usynowiony przez szambelana Walewskiego. Też myślę, że nie miał wyboru, żeby to zrobić. I został później ministrem spraw zagranicznych Napoleona trzeciego, który z kolei był kuzynem Napoleona pierwszego. Jak sobie zobaczycie portret Aleksandra Colonny Walewskiego, to od razu widać, czyim on był synem i na pewno nie był on synem hrabiego Walewskiego stąd. Pałac został dość mocno uszkodzony podczas kampanii wrześniowej, ponieważ toczyła się tu bitwa. Obecnie jest w nim trochę oryginalnego wyposażenia. E, mieści się tu również stadnina koni i e, ośrodek e, rozrodu tych koni e, niedaleko stąd oraz kawiarnia. Domykając wątek Marii Walewskiej, w Walewicach długo się nie naprzebywała. Później mieszkała w Paryżu razem z Napoleonem. Napoleon o nią później jeszcze dbał, e, dając jej e, różnego rodzaju apanarze i wsparcie. Po upadku Napoleona, w ogóle widzimy tutaj tył pałacu w Walewicach. Jesteśmy w parku e, za pałacem i rzekę, która tutaj pałac okala. Po śmierci, po wygnaniu Napoleona nawet odwiedzała go na Elbie, po czym w tysiąc osiemset szesnastym roku znalazła pocieszenie w ramionach Filipa d'Ornano, byłego marszałka napoleońskiego. Niestety po urodzeniu trzeciego dziecka zmarła w połogu, najprawdopodobniej przez jakieś zakażenie, i została pochowana w niedalekiej stąd Kiernozi, gdzie się zresztą urodziła i wychowała. Mikołaj Chopin, ojciec Fryderyka, był jej wychowawcą. Także bardzo ciekawa postać Marii Walewskiej, a ten biedny szambelan Walewski, który był po prostu figurantem, rozwiódł się z nią, a w zasadzie został mu udzielony rozwód zaocznie, e, cywilny i dopiero po śmierci Walewskiego Maria mogła poślubić e, Filipa d'Ornano, e, ponieważ ich małżeństwo zostało uznane za nieważne tylko kościelnie, a nie tylko cywilnie, a nie kościelnie. Także taka historia Walewic.
Bardzo ładny park, jeszcze spójrzmy sobie raz. Tutaj nawet taka rzeźba jest e, fajna, klasycystyczna. O, ach, nie widać, trudno. Za moimi plecami od razu widać, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w mieście Piątek. Mieście od dwa tysiące jedenastego roku, chociaż oczywiście po pie-, za pierwszym razem Piątek został miastem już w tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym roku. I choć jak widać rynek Piątku, liczącego sobie mniej więcej około tysiąc dziewięćset mieszkańców, nie jest najbardziej atrakcyjnym miejscem na świecie. Przyjechaliśmy tutaj dokładnie z tego powodu. Ta stalowa konstrukcja oznacza geometryczny środek Polski. W jaki sposób go wymierzono? Ano, jak się zajrzy na Wikipedię, to można zobaczyć, że środek Polski można wymierzyć na wiele sposobów, ale tutaj wymierzono go w ten sposób, że przecięto linię od najdalej wysuniętych końców Polski w każdym kierunku, które są tutaj wymienione na tym oto drogowskazie i przecięły się tę linię. Geodezja z Kutna klepnęła, że to właśnie tutaj i mamy w ten sposób pomnik geometrycznego środka Polski, co widać zresztą nawet na napisie. Poza tym w Piątku nie znajduje się dużo interesujących rzeczy. Jedyną chyba taką bardziej wartą, e, uwagi jest barokowy kościół z osiemnastego wieku, ale tych to już widzieliśmy tyle, że nie ma sensu ich pokazywać. E, Jest to też śmieszny rynek, ponieważ na środku jest stacja benzynowa, drogowskaz na dwie autostrady już widzieliśmy. No i oczywiście jest kebab, no bo co to byłby za rynek, przy którym nie byłoby kebaba.